No czołem, jesteśmy w drodze góry Kuju, ale niestety odbywa się w tym momencie wyścig kolarski w okolicy i wszędzie są zablokowane drogi. Próbowaliśmy tutaj przeciąć, ale niestety dojechaliśmy do kolejnej barykady. Wyścig nazywa się Tour de Kyushu. Następny przystanek na naszej trasie, tym razem z naszej woli, ponieważ zauważyliśmy tu po drodze festiwal laleczek Kokeshi, czy Kakeshi, już nie pamiętam. W każdym razie wcześniej jak eksplorowałem prowincję, <laughs> to kilkukrotnie spotykałem w różnych miejscach takie, nie wiem jak to nazwać, no festiwal laleczek Kokeshi. Tutaj jest dosyć ciekawy, więc zatrzymaliśmy się na 10 minut, żeby to zobaczyć. Więc co my tu mamy? Uczennice. Tutaj jest sekcja Pikachu. O, ten zając jest dobry. Super Mario, o ile się nie mylę. Jest tutaj też drużyna baseballowa. Tygrysy. A, to są tygrysy, okej. Tak na szybko, bo nie mamy czasu. Ten wyścig kolarski po drodze nas już niestety zablokował. To był Tour de Kyushu. Tutaj są rolnicy. Tam zbierają ryż. Tutaj już orka. Tam grupa obserwatorów nadźganych pod płotem. To jest fajne. Kurczę, to mi właśnie też uświadomiło, jak tęsknię bardzo za taką prawdziwą prowincją. Wcześniej często takie rzeczy przypadkowo zupełnie gdzieś w czasie moich cotygodniowych wyjazdów napotykałem, a teraz niestety nie jestem na prowincji co tydzień nawet w sumie. Lecimy dalej. <laughs> Bardzo.
Yes, thank you. My God. Hello.
Więc witamy w dzisiejszej przygodzie. O, no, again. Witamy w dzisiejszej przygodzie.
What does this mean?
Hello.
Ah, hello.
Yeah.
<laughs>
Jestem niesamowicie szczęśliwy, że mogliśmy tu przybyć z Lią wreszcie. Tym razem mamy ładną pogodę. Jest połowa października i jest długi weekend. Zaplanowałem to z góry, że przyjdziemy podziwiać kolory jesieni ze szczytu góry Taisen. No a niestety w tym roku lato jest jeszcze bardziej gorące. Jeszcze nie będą to w 100% kolory takie, jak powinny być. Left here, babe.
Left.
Yeah, that's the place where we're going. It's called Bogatsuru, 4.7 kilo. Are you excited?
I'm excited. We just started.
When we come last time, you can't see anything because when we arrived was already dark and rain. I to jest jedyny czas, kiedy możemy sobie pozwolić na taki wypad tutaj z noclegiem, bo będziemy nocować, nie wiem czy wspomniałem, w schronisku, które jest z onsenem pośrodku gór. Do niego jest jakieś 2,5 do 3 godzin marszu właśnie tutaj z miejsca startowego, a jutro z rana zaatakujemy Taisen, z którego to z tego schroniska jest kolejne 2 godziny z haczykiem.
Niestety, ponieważ te opóźnienia po drodze, głównie ten wyścig kolarski, nie mogłem wykonać zaplanowanych lotów przy rozpoczęciu. Uwielbiam to właśnie w górach Kuju, że są takie nienaruszone, dziewicze te skały, które tu z impetem spadały miliony lat temu. Nie ma zbyt dużo czasu na filmowanie tym razem, ale nadrobimy to jutro. Aha, no i wieczorem pokażę Wam owe schronisko, które jest w samym centrum gór Kuju. Można tam tylko dojść, nie można dojechać. I jednocześnie jest to najwyżej położony onsen na Kyushu na wysokości 1300 metrów. Byłem tam 2 lata temu, a dziś Lia będzie miała okazję rozkoszować się po raz pierwszy tym wspaniałym miejscem. Słońce coraz niżej. Przy odrobinie szczęścia może uda nam się dojść przed zachodem. Dodatkowym bonusem dzisiejszego dnia będzie kolacja, mianowicie Lia ugotowała chicken adobo po raz pierwszy. Wcześniej jedliśmy zawsze wieprzowe, to jest takie najbardziej popularne, ale jest też z kurczaka i różne inne wersje adobo. Pierwszy mały przystanek. Co wcinasz? Peanuts.
Mix nuts.
Przed nami widok na miejsce startowe Choyobaru. Powoli wchodzimy już w rejon Bogatsuru. Za nami jeden z wierzchołków góry Mimata. Moja ekscytacja będzie ogromna w tym odcinku, ale i z pewnością też jak zobaczy, co ją czeka później. Cóż za piękna okolica. Jesteśmy już pomiędzy górami w tym momencie, w oddali od cywilizacji, co jest wspaniałe.
Nasza jutrzejsza destynacja, góra Taisen, cudownie wygląda w promieniach zachodzącego słońca. Księżyc już tam wschodzi powoli. Już niedaleko, jeszcze jakieś pół godzinki. So what do you think about this?
Oh, really wonderful.
<laughs> I was hoping for that answer. This is the only correct answer. To tylko jedna prawidłowa odpowiedź. Mówi, że jest wspaniałe. Walczymy tu z czasem, aby zdążyć jeszcze zrobić ujęcie z drona przed kompletnym zachodem słońca. Chociaż już i tak schowało się ono za szczytami Mimaty. Yeah. So what's your impression so far?
Cudownie. <laughs>
You know where you're going tomorrow?
We're going there, that mountain.
Correct. Zgadza się. Tam jest kemping dla namiotów, a tam jest schronisko z onsenem, gdzie my mamy rezerwację na głównej sali. W owym schronisku jest tylko 4 czy 5 pokoi prywatnych, więc praktycznie nie było już szans na rezerwację, ale jest główna sala, która mieści do 150 osób. W żargonie lokalców nazywana obozem dla uchodźców ta duża sala. Już tam nocowałem 2 lata temu ostatnio w tej dużej sali, ale wtedy było dosłownie kilkanaście osób, ale dzisiaj obawiam się, że może być pełna.
No to jesteśmy.
And we're gonna stay there, our hotel.
Najgorsze jest to, że byłem tu już 2 lata temu, w czasie szczytu kolorów jesiennych, było cudownie i zaginął mi gdzieś ten materiał. I tak bym go jeszcze nie wyedytował, to był na angielski kanał, ale szukałem go parę miesięcy temu, coś chciałem stamtąd, jakieś zdjęcie czy jakieś ujęcie, nie pamiętam. I nie mogę znaleźć, mam tyle tych materiałów nagranych, czekających na edycję, na kilku zewnętrznych dyskach. Mam nadzieję, że kiedyś się jeszcze znajdzie, ale jeśli nie, to byłaby niepowetowana strata, bo to był naprawdę fajny materiał. Mnóstwo zdjęć, to co? Teraz najpierw zjemy, później onsen i spać. Rano pobudka przed 6. Mimata z tej strony wygląda wyśmienicie. Bogatsuru. 1303 metry, tak jak wspomniałem, najwyższy onsen na Kyushu. Tak wygląda sytuacja. Ciekawe jest miejsce, gdzie można sobie przygotowywać własne jedzenie i tu właśnie będziemy spożywać naszą kolację. Ok, let's go. Jesteśmy już w sali kolacyjnej. Teraz będziemy spożywać adobo. Bye. Otsukareyama. Amazing. Okej, do zobaczenia jutro przy śniadaniu.
See you tomorrow.
Taras, z którego można podziwiać gwiazdy, księżyc. A tutaj obóz uchodźców. Buty na zewnątrz. Więc tutaj obóz dla uchodźców mieści się na piętrze trzecim. Tak wygląda klatka schodowa. Piękne obrazy. My już po onsenie, w onsenie niestety oczywiście nie można filmować, więc
Big electric.
wielki wiatrak. Tam jest sala restauracyjna. Idziemy na piwko jeszcze do automatu. No ale szczęśliwy jest chociaż automat, w którym można zakupić sobie piwo. Oczywiście ceny są dwa razy wyższe niż w sklepie, no ale to normalne, trzeba je tutaj jakoś donieść, dowieść. Mamy Kirin Beer. Lia, what for you? Kabosu. Tutaj jest onsen za tymi drzwiami. Tam jest miejsce do posiedzenia.
Bye. O, lucky. A w tym pokoju jest trochę mangi do poczytania, posiedzenia. Dzień dobry dnia drugiego.
Good morning.